Jesteśmy dzisiaj na dużym walnym zgromadzeniu Grupy Kapitałowej Immobile. To jedna z części tego otwartego komunikowania się zarządu z akcjonariatem. Dlaczego to jest tak ważne?
To jest niezwykle istotne, żeby spółka była transparentna dla inwestorów, żeby niczego nie ukrywała. To na polskim rynku kapitałowym niestety kulało w poprzednim okresie. Wiele spółek, niestety również giełdowych, dochodziło do różnych nieprawidłowości. No, już tutaj nie wymieniając, wiemy, o co chodzi. Tutaj spółki z grupy GKI bardzo dobrze są zarządzane transparentnie również. To dla inwestorów jest niezwykle istotne. Ja również zasiadam w kilku radach nadzorczych innych spółek z giełdy warszawskiej, z rynku finansowego i muszę powiedzieć, że my na przykład, to są akurat spółki tamte finansowe, które inwestują z kolei poprzez fundusze inwestycyjne, które kupujemy gdzieś na rynkach międzynarodowych i tam faktycznie na rynku amerykańskim na przykład te spółki, dyrektorzy finansowi tych spółek są bardzo otwarci na inwestorów, spotykają się z nimi, my tam latamy, znaczy te osoby, które ja nadzoruję. I tutaj widzę to bardzo podobne podejście, takie bardzo zachodnie, otwartość, transparencja na inwestorów. Myślę, że to bardzo dobrze wróży w takiej długoterminowej perspektywie inwestycyjnej. Nie sugerowałbym się teraz tutaj jakimiś wynikami z ostatnich miesięcy czy kwartałów, które są trudne, natomiast ważne jest, żeby budować stabilną, długofalową pozycję i tutaj myślę, że grupa ma dużo do zaoferowania inwestorom.
No właśnie, czyli ta perspektywa tej długoterminowości wydaje się ważna, bo wielu inwestorów dzisiaj jest bardzo niecierpliwych.
Tak.
Chce bardzo szybko, bardzo dużo zarobić, co czasem źle się kończy.
Tak, pamiętajmy, że inwestowanie w akcje to jest, jak tutaj specjaliści wszyscy mówią, to jest horyzont co najmniej pięcioletni, więc nie sugerowałbym się tym, że w jednym czy drugim roku jest tak czy gorzej, gorzej czy lepiej. To trzeba na to patrzeć długofalowo. To nie jest, to nie są, to jest rynek kapitałowy, to jest jego naturą, jest właśnie długoterminowy horyzont i to wszystkie statystyki polskiego i międzynarodowych rynków pokazują, że inwestowanie w horyzoncie wieloletnim, nawet takim nastoletnim czy kilkudziesięcioletnim, inwestowanie w akcje zawsze przynosiło lepsze efekty niż cokolwiek innego.